Bez twoich łez przymglony świt powitał mnie. Znów nierealne tak, to wszystko staje się. Wpatrzony w dal, próbuję sam odnaleźć cię w niedomówieniach, które nie są tylko snem. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie. Na dobre i na złe, nasze serca też od dawna czują, że musi przyjść samotności kres.
Szanowne Panie, mieszkanki naszej gminy, wszystkiego najlepszego, dużo siły i radości, sukcesów i spełnienia, dużo zdrowia, aby ten 8 marca trwał przez cały rok. Dużo miłości, ciepła i optymizmu, samych przyjemnych i słonecznych dni. Szanowne Panie, wszystkiego najlepszego.
Dzisiaj się spotykamy z okazji święta, które mieliśmy w tym tygodniu, z okazji Dnia Kobiet. I chcielibyśmy, zarówno Gminny Ośrodek Kultury, ale też władze gminy, Rada Gminy, żeby to był prezent dla wszystkich pań naszych, wszystkich pań w gminie. I dla panów też, ale głównie z okazji Dnia Kobiet się spotykamy. Nie z okazji Dnia Kobiet i Mężczyzn. Więc wszystkiego dobrego, o to też zaraz powiem. Dziękujemy za wszystko, co panie robicie, za to, jakie panie jesteście. Życzymy dużo zdrowia, radości, ale też spokoju i na co dzień wspaniałej i fantastycznej kobiecości. Wszystkiego, wszystkiego naprawdę dobrego dla pań. Proszę o przyjęcie tych życzeń.
Budzisz się, wierzysz w nowy dzień, chwytasz za gazety, szukasz w nich dobrych wieści i nie ma nic niestety. Czemu dziennik wciąż trąbi w głos, że strzelał ktoś, że znów ktoś Ukradł coś, a może da się opisać świat od innej strony, na przykład tak. Świat zakochanych przez cały rok, świat zakochanych co dzień i co noc, świat zakochanych przez cały rok, świat zakochanych, bo gdzieś tacy są. Świat zakochanych przez cały rok, świat zakochanych co dzień i co noc, świat zakochanych przez cały rok, świat zakochanych, bo gdzieś tacy są.
Drogie Panie, w dniu Waszego święta życzę Wam spełnienia najskrytszych marzeń, dużo radości i niezwykłości w każdym dniu życia. Wszystkiego najlepszego.
Jeden krótki dzień, zagubiony gdzieś pośród wielu dat, pośród wielu ważnych spraw. Za jeden dzień, którego smak w ustach mam, za jedną noc, do której wciąż wracam w snach, za wszystko to, co przecież mogło się stać, dziękuję Ci, kiedy nie słyszy mnie nikt. Ten jeden dzień i ta jedna noc niosą mi wciąż cudowną moc, bo ten zbyt krótki dzień i ta jedna noc całym życiem w moim sercu są.